Cześć moi drodzy, tu Rivid. Nie mogę spać coś. Jak się budzicie, to pewnie będziecie słuchali, jak ja spać nie mogę. Ale w sumie stwierdziłem, że pogadamy sobie, bo jest o czym. Zawsze jest o czym. W szczególności, że wracam z weekendu, bardzo dużo tam spałem, <laughs> odpocząłem trochę. I patrzcie, co się dzieje pod tym filmikiem. Twórcy Diablo trzy, buff, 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 what the fuck? Innymi słowy, dwa tysiące ponad wpisów, oglądnięć, przepraszam, wyświetleń, sto siedemdziesiąt trzy wpisy, sto sześćdziesiąt sześć lajków, trzy dyslajki. To mi się nie podoba ta opinia. I to też jest ok. E, gorąca dyskusja pod tematem. E, a jednakże mam takie wrażenie, że niektórzy nie skumali, o co mi chodzi tak naprawdę w tym filmie. Chodzi mi o to, tylko i wyłącznie, że devy w ogóle myśląc o tym, w ogóle myśląc, że można by wprowadzić coś takiego jak survival buff zamiast death penalty, czyli dodatkowy buff, czyli ułatwiającą grę coś, sobie chyba raczą żartować, nie? Gra jest już naprawdę mega zajebiście prosta. I oni chcą wrzucić nam dodatkowy buffa? Po co? Potrzebujemy wyzwań w tej grze, w szczególności, że gra nudzi się mega szybko. Wyzwanie, jeśli, jeżeli istnieje w Diablo trzy, a jest go bardzo mało, kończy się bardzo szybko. Jeżeli chcecie mieć naprawdę zbalansowaną grę, pograć zbalansowaną grę, jeżeli chodzi o wyzwanie, jeżeli chodzi o trudność, stopień trudności, moim zdaniem perfekcyjnie jest to zrobione w Path of Exile, ponieważ to wyzwanie i tak, nawet jak macie mega super build, mega super stuff, i tak istnieje na najwyższych stopniach trudności, na najwyższych, największych mapach, a o H C nie wspomnę, nie? I do tego trzeba naprawdę czasu, żeby tam dojść, nie? I to wyzwanie jest cały czas obecne. Czasami trzeba spierniczać, nie? W Diablo trzy jest tak, pod, o podstawce już mi się nie chce mówić, bo tam z auctionerem to w ogóle to wszystko jest totalnie rozwodnione. Wyzwanie kończy się praktycznie od razu. E, chyba że zaśniesz przy hardcore, hardkorze i cię rozwalą. Hmm, znaczy zdarza się oczywiście tak, że, że cię potną. E, ale jest to naprawdę słabe. Nie? I o to mi chodziło w tym filmiku, że deweloperzy Diablo trzy po prostu oni nie mają chyba pomysłu na tą grę wciąż i, i chyba, że chcą po prostu naprawdę zrobić grę taką przyjemną łuckarkę pod konsolę.
Przyjemna muckarka pod konsola, gdzie się po prostu idzie, zabija smoki, jakie fajne, o, o coś dropło, o jak fajnie, nie? To się znudzi bardzo szybko, bardzo szybko. Jeżeli macie doświadczenia z Diablo trzy, ja mam doświadczenia od, od początku, od bety, yy, nawet paragonów jeszcze wtedy nie było, nie? Yy, więc paragony przyszły dopiero później, później, po tym jak Kryparian się odezwał. No chociaż nie wiem, czy to było, czy to poszło od niego tak naprawdę, ale kto wie. On właśnie stwierdził, on to nazwał poziomami champion, champion levels, coś takiego. No to wyszły paragony. Um, żeby ratować w ogóle rozgrywkę Diablo, czy cokolwiek, żeby tam było. Um, masakra była, <laughs> powiem wam. Um, no i właśnie właśnie o to chodziło w tym filmiku. Um, już jest dość późno, ja tak ględzę, ale jeszcze wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Jeszcze ciekawą rzecz. Otóż bardzo, bardzo ciekawa sprawa jest, bardzo ciekawą sprawą jest właśnie ta strona horadric kropka ru, gdzie <laughs> pokazała się premiera Diablo trzy Rosa. Ale dlaczego ta strona jest taka istotna? Bo jak wiecie, w innych stronach, w takich sklepach i tak dalej, pokazują się różne daty, nie? Ale o tyle to jest kuriozalne, że poniżej mamy również screenshoty, gdzie sam niebieski <laughs> mówi, że to jest data premiery Rosa, że sam niebieski informuje, kiedy będzie premiera Rosa. Rozumiecie to? Bo ja nie rozumiem. <laughs> Kompletnie. Gościu albo przysnął, albo był na haju, albo po prostu stwierdził jasno, kiedy będzie premiera Ros jakiemuś po prostu gościowi. Albo to jest fake. Kto wie, ta premiera mi pasuje, nie? <laughs> Osobiście. Ym, tylko boję się o to, że gra wyjdzie znowu nie za dobrze zbalansowana. Mówię o stopniu trudności i mówię o złożoności też, też gry, no i o te legendy wszystkie i tak dalej. Ja w ogóle boję się bardzo o Rosę, dlatego tak się wkurzam, dlatego uważam, że trzeba powstać, głośno krzyknąć, co jest nie tak. Koniec tego głaskania, koniec tej pobłażliwości dla Blizzarda, pomimo tego, że Blizzard, Community Manager nasz, nas w jakiś sposób wspiera i promuje, to my właśnie powinniśmy dać mu narzędzia do tego, żeby on nasze, nasze słowa przekazał, czyli musimy o tym mówić jasno i wyraźnie, co nam nie pasuje. Koniec z tymi, kurde, pobłażliwościami, gadaniem o tym, jak to jest, jak to jest, jak to jest fajne. Nie? Trzeba powstać, moim zdaniem. Powiedzieć bardzo głośno, o co chodzi. Um, tak samo na forum bardzo mało jest postów polskich, które naprawdę prawią o złożoności, o problem, złożoności problemu. W szczególności, że no wielu z was się poddało, moim zdaniem. Ci, którzy odeszli już od Diablo trzy, to już daliście za wygraną, że ta gra już nigdy nie będzie dobra. Ja chcę jeszcze o nią powalczyć. <laughs> Dlatego był ten filmik. Jak widzicie, efekt jest dość piorunujący, nie?
Oczywiście i tak mam za mało widzów, żeby był bardzo piorunujący, ale myślę, że to jest... To już nie ma na co czekać, nie? Musimy walczyć o to. Dajmy czadu, panowie <laughs> i panie. Naprawdę powiedzcie, co wam do cholery nie pasuje w tej grze. Ech, dalsza sprawa, to jest coś, coś niesamowitego. Ja dostałem informację, znaczy dostałem mailem to, <laughs> to uśmiałem się jak nigdy. W szczególności, że ja tą panią oglądam, Laina. <laughs> Dostałem takiego mema. Ktoś go stworzył. Ja myślałem, że padnę na pysk. Śmiałem się z tego strasznie dużo, strasznie, strasznie długo. Wysłałem wszystkim znajomym, bo mówię, ja pitole, <laughs> sakra. Nie no, patrzcie jeszcze na to. No, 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 co za morda. Nie no, Laina jest genialna. Yy, naprawdę poprawia mi humor, jak oglądam tą babkę. Ale ona już długo, bardzo długo działa na, na internecie, na YouTubie. Nieźle. Yy, kolejną rzeczą, yy, o której chciałem wam powiedzieć, tak w ramach ględzenia wieczornego, właściwie nocnego, bo jest w pół do pierwszej, dochodzi pierwsza prawie, to to, że jeden z niebieskich się wypowiedział na temat um, bound to account przedmiotów ogólnie. I on powiedział tak, że to, co jest w Rosie, to nie do końca tak będzie, bo tam, nie wiem czy wiecie, nie możemy handlować przedmiotami, raczej złotem teraz. Nie możemy wymienić się przedmiotami, jeżeli oczywiście nie dropną on w, w drużynie. Wszystko jest bound to account praktycznie. Handel zamarł praktycznie. I niektórzy z was się z tego cieszą. Okej. Tylko jeżeli dojdzie do sytuacji, że przyjdzie was kump-, wasz kumpel i u mnie to się już zdarzyło, przyszły od Klanowicz, ja mówię, ale mam zajebistą rzecz, dropłem na ziemię, nie? A on, o jak fajnie, zajebiste, nie? Podchodzi i nie może tego podnieść. I ja sobie zastanawiam, Boże, przecież kurde, to się nie da tego przekazać. Czasami to boli. Tak samo nie można przekazać złota. Boli. Naprawdę to boli. I ja się zastanawiam, czy to nie jest o krok za daleko. Nie? Że trzeba im tylko i wyłącznie z tą osobą biegać, żeby jej później coś tam rzucić. Um, oczywiście, no, jedni się cieszą, bo to będzie naprawdę true self-found. Oczywiście w party można się wymieniać w drużynie, nie? Ale, ale sami będziemy musieli znajdować głównie sprzęt. No ale cóż, tak jest. Zobaczymy, czy to zmieni. Niebieski mówią, że to nie jest finalne. Niebieski powiedział, że to nie jest finalna sprawa, to może się zmienić, nie? Czyli oni to badają na razie. Więc zobaczymy, co wybadają, co w tych swoich statystykach będą mieli. Jak to wpływa na grę, nie? Jak to będzie wpływać na grę, to badają <laughs> głównie. Powiem wam jeszcze o jednej rzeczy, która mnie zastanawia tak naprawdę. Zastanawia mnie craft. Nie wiem, co o tym myśleć, powiem wam. Bo ja yy, dlatego gram w Path of Exile. Sorry, że znowu o tym mówię, ale to jest najlepszy przykład. Lubię w Path of Exile to, że biorę sobie przedmiot i mogę przewidzieć mniej więcej, jaki on będzie.
To znaczy tak, na początku biorę biały przedmiot, montuję z nim, montuję, montuję, albo wydrobię mi jakieś sześć L czy sześć L, daj Boże, piątka połączona, ale mogę mniej więcej z, bawić się kolorami, dać quality, czyli jakość tego przedmiotu i później go zamienić na rzadki i później dodatkowo jeszcze zmieniać te statystyki na rzadkim przedmiocie dość znacznie. Czyli mogę właściwie naprawdę się tym przedmiotem bawić dość długo, yy, zużywając oczywiście taką tamtejszą walutę jakby, te orby, nie? Ale w Diablo jest, jest troszkę inaczej, jak wiecie. Są te recepty i te recepty mnie martwią, ponieważ one są, no wiecie jak to wygląda. A czyli w Reaper Souls wygląda to tak. Masz biały przedmiot potrzebny do zrobienia, ogólnie legendy na przykład, albo setu, części setu. No i to masz jakieś tam, nie wiem, dziesięć tego, dwadzieścia tego, trzydzieści tamtego, bla bla bla, nie? Masz tą reckę, ale efektu końcowego, końcowego nie jesteś w stanie w ogóle przewidzieć. W żaden sposób. Czy jest to hazard? Nie? Tak naprawdę, tak naprawdę na farta robisz to. Czy będzie w tak, czy nie. W szczególności, czy patrzyłem na niektóre legendy na siedemdziesiątym levelu, to niektóre mają od czterech do sześciu statów losowych w pełni. Czyli jest to cholerny hazard, nie? Nie możemy tak naprawdę zrobić sobie żadnej rzeczy, chociażby małej, która będzie definiowała, jak ten przedmiot będzie tam działał na przykład, czy coś takiego. Jedynie co zrobili w Diablo trzy RoS, to to, że pojawił się Mistyk, który już jest bardzo fajnie zrobiony w mojej ocenie. Chociaż jedna statystyka to bardzo mało, mała zmiana. Ale zdarzyło się kilka ciekawych rzeczy, które wam właśnie teraz powiem. Mistyk, powiem wam, działa w taki sposób oczywiście, że zmieniamy jedną statystykę, ale da się to przewidzieć. Na, dajemy przedmiot do Mistyka. Tam mamy przykład sześć statystyk. Klikamy na statystykę i tam jest taki pytajnik. Możemy zobaczyć, jaka jest szansa, co, co możemy otrzymać, co może, może zostać wylosowane. Patrzymy, o kurde, potrzebuję do buildu dla krzyżowca fajny build, co sobie wymyśliłem, naprawdę, z takim działem. Non stop wali się po tysiąc dwieście procent. Fajne. Będę go dopracowywał, jak go dopieszczę, to wam go pokażę. I tam szukałem takiego czegoś jak z, zmniejszenie kosztów e, umiejętności. I znalazłem to, przy, w pierścieniu mogłem to wrzucić. I tak, no i próbowałem, nie? Raz, tam dwieście tysięcy golda poszło i siara, nie? Ta, ta inna siara, <laughs> ta lepsza siara. dwieście nie, trzysta, czterysta, a tam chyba nie o sto tysięcy, tylko jakieś dwadzieścia trzydzieści tysięcy to się zmienia, kurde, teraz nie pamiętam. Ale wzrasta, nie? I powiem wam, że ja wywaliłem dwadzieścia baniek, żeby zrobić, kurde, z tego pierścienia to, co chcę.
W innym, w innym przedmiocie nawet tyle nie starczyło. Więc wysysa strasznie złoto. W szczególności, że w jednym przedmiocie już zrezygnowałem z, ze zmieniania mistyka, znaczy ze zmieniania statystyki, ponieważ stwierdziłem, że to będzie za drogie. Znajdę sobie inny, to wtedy spróbuję od tych stu tysięcy czy dwustu, nie? Więc złoto jest bardzo istotne w Reaper of Souls i mistyk bardzo fajnie działa jako wysysarka tego złota. Bardzo dobrze działa. Jeżeli właśnie chodzi o crafty, to uważam, że jednak jest to bardzo losowe i to podchodzi pod hazard niestety. Zresztą tak było już w podstawce i moim zdaniem sama idea recept jest chybiona. Może to jest dziwna opinia, może się z nią nie zgodzicie, jednakże wolałbym, żebyśmy mogli się bawić danym przedmiotem dłużej, że mogliśmy go zmieniać, modyfikować, różne rzeczy mogły być tam dokładane, można byłoby naprawdę usiąść, nawet my moglibyśmy usiąść i pomyśleć nad bardzo ciekawym systemem craftów od zera, odrzucić recepty na bok. One są zbyt losowe. Myślę, że twórcy przy zakładaniu, że będzie auctioneer, stwierdzili, że craft będzie jakąś istotną częścią, a wiecie jak było. Istotną właśnie gold sinkiem, ale craft nigdy taki nie był. Auctioneer był zbyt mocny. Lepiej było na przykład kupić sobie to, co się chciało, niż po prostu wyrzucić w błoto kilka milionów. Nie? Zresztą wszyscy wiemy, jak było. Więc <laughs> no. No i to wszystko, moi drodzy. Mem jest niesamowity. Bardzo dużo ludzi wypowiada się właśnie pod tym postem ostatnim, pod tym filmikiem. Naprawdę warto, warto krzyczeć głośno, co nam się cholera nie podoba. I nawet to, że oni nie mają zamiaru y, wprowadzać tego survival bonus, to świadczy tylko i wyłącznie o tym, w jaki sposób oni myślą. Że nie myślą tego, jak utrudnić tą grę, y, dać jakieś naprawdę wyzwania nam, żebyśmy się cieszyli z tej gry, tylko oni myślą, jak to uprzyjemnić rozgrywkę. To nie tędy droga, moim zdaniem. Oczywiście to jest tylko moja prywatna opinia i tylko moja. <laughs> Możecie się z nią zgodzić i nie. Zapraszam do dyskusji dalszej. Więc krzyczcie ile wlezie na forach i wszędzie, co was gnębi. Ja myślę, że w końcu pójdę spać. Zobaczę, czy zasnę. Miejmy nadzieję, że tak. Jak nie, to najwyżej jutro będzie zombie time w robocie. O. I kawa z rana. Po trzech godzinach kolejna. <laughs> I po trzech godzinach kolejna, tylko żeby przeżyć do końca dniówki. Na pewno wiecie, co czuję. <laughs> Wy pewnie też pracujecie. Czasami siedzicie do późna, nie? No, więc trzymajcie się i na razie do rana. <laughs> Na razie.